Cześć, witam Was w trzecim odcinku live'a Siedźże w domu. Tak jak w poprzednich dniach postaram się podsumować sytuację dotyczącą koronawirusa w Krakowie, najważniejsze informacje, porady, będzie też krótka rozmowa z radną miasta Krakowa Niną Gabryś i na koniec, jak zwykle, krótka dawka humoru. Przypominam, że jak zawsze wszystkie linki, o których będę mówił w transmisji, wszystkie strony, które będę wspominał, znajdziecie później w komentarzu pod transmisji, także nie musicie ich zapisywać. Na początek szybka informacja, jak to wygląda w skali Polski. Mamy 251 potwierdzonych zarażeń. Pacjent 0. Wczoraj okazało się, że już testy wyszły negatywne, więc mamy pierwszą też osobę wyleczoną. W Małopolsce pojawiła się kolejna osoba zarażona, także mamy tych zarażeń 6. Te zarażenia przybywają oczywiście, natomiast na szczęście, zobaczymy jak będzie w kolejnych dniach, one przybywają trochę wolniej niż w większości modeli statystycznych, także być może nie będzie tak źle, jak jeszcze kilka dni temu sądzono. Widać wyraźnie, że Polacy raczej stosują się do tych zasad izolacji, chociaż nie wszędzie. No i tutaj właśnie taka pierwsza kwestia, czyli apele od Straży Miejskiej, ponieważ dostają coraz więcej informacji od osób, które na przykład idą na spacer czy do parku, że widzą duże grupy, duże zgromadzenia w parkach. Dzisiaj trochę osób wrzucało zdjęcia, gdzie nawet ludzie palą grille, spotykają się w grupach. No to nie jest, ja wiem, że pogoda zdecydowanie sprzyja, natomiast no to nie jest, że tak powiem, najlepszy czas i jeżeli wychodzimy na spacer, to róbmy to <clears throat> indywidualnie, zachowajmy bezpieczeństwo. Jeżeli chodzi o kolejne sprawy, komunikacja miejska od dzisiaj funkcjonuje po kolejnych zmianach. To już o tym wczoraj mówiłem, tramwaje według sobotnich rozkładów jazdy, natomiast autobusów część kolejna została zawieszona, część ma zmienione rozkłady. Zarząd Transportu Publicznego prosi o informację, jeżeli podróżujecie komunikacją i zobaczycie, że niektóre autobusy są napełnione w 70-80%, to dajcie znać do ZTP, oni wtedy rozważą, czy rzeczywiście na tych wybranych kursach na przykład nie zwiększyć taboru, tak żeby jednak nie jeździć w ścisku, aczkolwiek na ten moment wynika, że 90% mniej osób podróżuje komunikacją miejską na co dzień, no czyli to jest zmiana dość znacząca. Odnośnie komunikacji to też ważna informacja, posiadacze biletów okresowych, które ważne są jeszcze przez minimum 16 dni, mogą zwrócić się do MPK o zwrot środków wydanych na zakup tego biletu. Na stronie MPK jest cała procedura, tą stronę znajdziecie później w komentarzu. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej organizuje akcję dostarczania zakupów seniorom. Wcześniej pojawiło się dużo ogłoszeń sąsiedzkiej pomocy, kilka fundacji, stowarzyszeń również zaczęło się w tego typu akcje włączać. Natomiast MOPS organizuje też taką systemową akcję. Są podane numery telefonów, gdzie od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 14:30 albo mailowo na senior@mopskrakow.pl można się zgłaszać. Zakupy będą dostarczane od godziny 8 w dni robocze w następnym dniu po zgłoszeniu. Także warto przekazać tym osobom, które takich zakupów potrzebują, czy to seniorzy, czy to osoby niepełnosprawne. Seniorom też warto przekazać, żeby pamiętali o sprawdzaniu wszystkich informacji. Pojawiają się kolejne próby wyłudzeń związane teraz niestety z zakupami, to znaczy pojawiły się osoby podające się na przykład za Straż Miejską, które pobierają od nich pieniądze na zakupy przed ich zrobieniem, no i oczywiście tej usługi nie realizują. W związku z tym przestrzegajcie seniorów, przestrzegajcie swoich znajomych, że to jest nieprawda, żeby sprawdzali takie propozycje i raczej starali się płacić już po dostawie zakupów, bo to jest wtedy pewniejsze. Kolejna informacja. W związku z tym zagrożeniem część osób może też po tej izolacji domowej mieć jakieś problemy psychologiczne. W związku z tym Krakowski Instytut Psychoterapii prowadzony przez Stowarzyszenie Siemacha uruchomił specjalne linie telefoniczne dla mieszkańców, którzy potrzebują wsparcia psychologicznego. Ten okres izolacji domowej może mieć duży wpływ na naszą psychikę, także szczególnie w tym czasie pamiętajcie o swoich bliskich, znajomych, rodzinie, przyjaciołach, dzwońcie do nich często, rozmawiajcie z nimi, pytajcie, czy wszystko u nich jest w porządku, ale jeżeli ktoś z Was potrzebuje profesjonalnego wsparcia, to są podane numery telefonów, gdzie od poniedziałku do piątku od godziny 10 do 18 można takie wsparcie uzyskać. Premier ogłosił dzisiaj jakieś trochę, że tak powiem, trochę więcej szczegółów wsparcia dla przedsiębiorców, natomiast ono jeszcze nie jest sformalizowane, więc ciężko tutaj o nim mówić. Jedno, co na ten moment jest sformalizowane, Już de facto to istniało, natomiast pojawiły się na stronie ZUS-u dokładne informacje, jak taki wniosek złożyć. Wniosek o odroczenie na 3 miesiące płacenia składek do ZUS-u dla przedsiębiorców. Każdy przedsiębiorca może online z wykorzystaniem profilu zaufanego taki wniosek złożyć o odroczenie. Link do szczegółowych informacji będzie później w komentarzu pod transmisją. Wczoraj o tym mówiłem, ale jeszcze raz przypominam krótko. Pamiętajcie, zwierzęta nie przenoszą koronawirusa, więc nie ma tutaj żadnej obawy. Pojawiają się niestety osoby, które pozbywają się zwierząt w tym czasie, zostawiają je czy to w schroniskach, czy po prostu porzucają, także no informujcie ich, że nie ma żadnego zagrożenia, no i po prostu namawiajcie, żeby tego nie robili, no oczywiście. Przechodzimy dalej. Akcje pomocowe, które rozwijają się z dnia na dzień. Pełną parą można powiedzieć, że duża część z nich już ruszyła. Te, o których już mówiłem, to oczywiście grupa Widzialna Ręka, czyli możecie oferować pomoc lub zgłaszać się, że takiej pomocy potrzebujecie w zakupach czy w wyprowadzeniu psa. Akcja Szyjemy maseczki dla krakowskich medyków. Możecie dołączyć do grupy. Tam jest informacja, jak taką maseczkę uszyć, ewentualnie czego potrzeba, jeżeli możecie dostarczyć materiał, wpłacić środki na przykład, albo wspomóc logistycznie, to też znajdziecie informację, jak to zrobić. No i akcja Gastro Pomaga, czyli posiłki dla medyków. Bardzo dużo lokali gastronomicznych z dnia na dzień się w tą akcję włącza, dostarczają posiłki do szpitali, ale zanim tam pojedziecie, zadzwońcie wcześniej, upewnijcie się, na który oddział najlepiej, w jakich godzinach podjechać i taki posiłek przywieźć. Bardzo prężnie, jeżeli chodzi o akcje pomocowe, działa szpital Żeromskiego w Nowej Hucie. Przez jakiś czas, jeszcze kilka dni temu, obawiali się tam, że środków ochrony osobistej nie starczy przez najbliższe kilkadziesiąt godzin, że one się wyczerpią. Zaapelowali wtedy do Was o pomoc. No i reakcja była naprawdę bardzo szybka i bardzo stanowcza. I tutaj chciałbym Wam <clears throat> pokazać podziękowanie od szefowej oddziału chorób infekcyjnych i pediatrii w Żeromskim, pani Lidii Stopyry. Tak, udało się naprawdę te środki ochrony osobistej zapewnić.
Jeszcze 2 dni temu, jak prosiliśmy o pomoc, było źle. Mieliśmy zabezpieczenie w środki ochrony osobistej jedynie na jedną dobę. Byliśmy już po rozmowach wszędzie, gdzie mogliśmy uzyskać jakąś pomoc. Miałam obawy, że wkrótce staniemy przed decyzją, pielęgniarka lub lekarz w moim oddziale, że musimy podejść do pacjenta bez zabezpieczenia osobistego dla ratowania życia. Na apel Państwo odpowiedzieli wspaniale. Jest wiele dobrych ludzi, którzy pomagają i teraz czujemy się bezpiecznie. Serdecznie dziękujemy.
Część z Was mogła też słyszeć o kolejnej akcji, która w Żeromskim się pojawiła, czyli zbiórce środków na zakup urządzenia wspomagającego oddychanie. Natomiast ta zbiórka w tym momencie została przerwana, bo jest informacja od władz miasta, że takie urządzenie będzie zakupione ze środków budżetowych, także nie ma potrzeby zbierać. Z ciekawych akcji jest na przykład taka akcja Strefy Piwa, która postanowiła pomóc właścicielom barów kraftowych i zaoferowała pomoc w przelewaniu z beczek, których ważność się kończy, piwa do butelek po to, żeby móc je dalej sprzedawać, żeby ono się nie zmarnowało. Pomysłowo w tych czasach musimy sobie radzić. Warto teraz też pamiętać o naszych lokalnych sprzedawcach, naszej lokalnej gastronomii, dla których to też jest ciężki okres. Jeżeli możecie u nich zamówić jakieś posiłki na wynos lub z dowozem, to warto. Na stronie Have a Bite znajdziecie listę miejsc w Krakowie, gdzie możecie kupić dobre jedzenie na wynos lub z dostawą. Jest tam także informacja, gdzie kupić dobry chleb, produkty spożywcze z dostawą. Jeżeli wiecie o jakichś innych fajnych miejscach, to także możecie je tam zgłosić. Ta lista jest naprawdę długa. Warto z niej korzystać. Wspierajmy lokalnych sprzedawców, pomóżmy im też ten ciężki okres przetrwać. Jeżeli chodzi o zajęcia domowe, oczywiście przypominam o grupie Kultura w Kwarantannie, gdzie znajdziecie mnóstwo linków zarówno do serwisów streamingowych, jak i serwisów z e-bookami. Najnowszy z wczoraj informacja to jest aplikacja Empik Go na 60 dni za darmo, tam kilkanaście tysięcy pozycji dostępnych do przeczytania, do posłuchania. Także serdecznie polecam, warto skorzystać, ten czas wykorzystać. Polecam też Wam ciekawy artykuł, ciekawą rozmowę z Maciejem Pachem z Katedry Prawa Ustrojowego Porównawczego Uniwersytetu Jagiellońskiego. W Gazecie Krakowskiej jest rozmowa na temat stanu nadzwyczajnego, stanu klęski żywiołowej, kiedy można je wprowadzić i dlaczego. W tych tematach pojawia się sporo niesprawdzonych informacji. Warto przeczytać tą rozmowę, link do niej znajdziecie w komentarzu. Maciek tam wyjaśnia dokładnie, co i kiedy można wprowadzić i jakie to będzie miało znaczenie, jakie wtedy będą obowiązywać przepisy. Warto tą rozmowę przeczytać, a nie kierować się fake newsami. Dzisiaj udało mi się porozmawiać z radną Niną Gabryś odnośnie tego, jak spędza ten czas izolacji i też jak to wszystko wygląda, szczególnie jeżeli chodzi o krakowską kulturę. Także posłuchajcie rozmowy. Cześć Nina, witam Cię.
Hello, dzień dobry.
Powiedz mi, czy stosujesz się do tej zasady siedź w domu, czy musisz gdzieś jeździć do pracy lub inne obowiązki?
Szczęśliwie mogę się zamknąć w domu i pracować zdalnie, więc oprócz samotnych spacerów nie opuszczam specjalnie swojego mieszkania. Mam całkiem sporo zapasów, więc realizuję swoje nieodkryte dotąd talenty kulinarne.
A, o, widzisz, teraz właśnie miałem pytać, czy bardziej książki, seriale w tym czasie, czy mówisz, że talenty kulinarne możesz odkrywać.
Tak, znaczy no książki i przede wszystkim dużo pracy, bo wbrew pozorom w tej kwarantannie copywriterzy i wszyscy, którzy pracują tak naprawdę z tekstem, tak jak ja, mają trochę do roboty, więc w zasadzie kontekst się zmienił.
Mhm. Jasne. A powiedz mi, jak oceniasz całą sytuację, jaki też wpływ ona ma na te rzeczy, którymi się zajmujesz na co dzień poza pracą, czyli no bo to jest z jednej strony Rada Miasta, z drugiej strony też szereg inicjatyw, w których uczestniczysz, czy które prowadzisz, więc jaki wpływ na to ma ta obecna sytuacja?
Tak, no przede wszystkim zawieszone są wszystkie działania związane z Radą do Spraw Równego Traktowania i no to bardzo mocno uderzyło w nasze takie dość mocno zaprogramowane na najbliższe tygodnie prace. Mieliśmy mieć konferencję 27 marca, no, która oczywiście jest odwołana. Niestety musieliśmy wszystkim prelegentom i prelegentkom podziękować, ale z nadzieją, że znajdą czas w najbliższym możliwym terminie, kiedy cała ta sytuacja się uspokoi. No ale też z racji tego, że konferencja miała być takim trochę początkiem do rozmowy o takich bardzo intensywnych procedurach antydyskryminacyjnych w mieście, no to cała ta dyskusja i ten proces tworzenia tych procedur jest trochę zawieszony, no ale są na ten moment inne priorytety, więc nimi musimy się zająć. A jest to też czas, żeby pewne rzeczy poczytać, przestudiować i może samodzielnie też wypracować różne dokumenty i rekomendacje, które później można już jakoś kolektywnie przegadać, jak będzie możliwość.
Mhm. A powiedz mi, bo jesteś też dość mocno związana z całą, można powiedzieć, branżą kultury w Krakowie. Masz tam na pewno dużo, dużo osób znasz. Jak oni, że tak powiem, odczuwają no, tę obecną sytuację, no też zamknięcie teatrów i te wszystkich instytucji kulturalnych właściwie, jaki to ma wpływ?
No ma to ogromny wpływ na kulturę, jakkolwiek każda branża jest bardzo w ciężkim stanie. Tak o kulturze zapominamy na co dzień i brakuje pieniędzy dla twórców, artystów i animatorów kultury że tak powiem, w normalnych warunkach, na co dzień, a w sytuacji kryzysu, no to zupełnie mówimy już o sytuacjach często wręcz dramatycznych, bo to są sytuacje, w których ludzie tracą tak naprawdę możliwość zarobkowania z dnia na dzień. To są bardzo rzadko ludzie de facto na jakichś większych etatach, bo jeśli mówimy o wszelkiej działalności artystycznej i kulturalnej poza murami konkretnej instytucji, to mówimy o projektach, o grantach, mówimy o umowach o dzieło i na zlecenie, które nagle nie mogą być wykonane, bo nie można robić warsztatów, nie można robić spotkań literackich, nie można grać spektakli. A to właśnie od spektakli mają płacone aktorzy i aktorki, to od wydarzeń mają płacone literaci i od warsztatów artyści, więc sytuacja naprawdę jest dramatyczna, bo biorąc pod uwagę, jak mało tych pieniędzy w kulturze jest na co dzień, to nie jest też branża, która cierpi na jakąś nadwyżkę oszczędności. To naprawdę w perspektywie długofalowej może oznaczać no, bardzo, bardzo duże problemy finansowe dla tej części także. No, dramat jest, że tak powiem, na wszystkich frontach, więc to jest jeden z nich, ale że jest mi on bliski, to też jakby z tej perspektywy patrzę.
Jasne.
I mam nadzieję, że uda nam się wytworzyć też jakieś projekty pomocowe w tym kierunku, bo przedsiębiorcy i turystyka są jak najbardziej kluczowi, szczególnie w Krakowie, ale kultura też tworzy nasze miasto w sposób esencjonalny.
Jasne. No jasne. Można powiedzieć, że szczególnie w Krakowie też kultura jest czymś bardzo istotnym.
Dokładnie, no nie możemy naszych twórców i twórczyń zostawić z niczym, więc mam nadzieję, że znajdziemy metody, żeby im pomóc.
Mhm, jasne. Dzięki Ci za tą rozmowę. Powiedz jeszcze, czy w piątek na sesji tej nadzwyczajnej Rady Miasta jesteś?
Na ten moment nic nie wskazuje, że mam jakiekolwiek objawy, więc w lateksowych rękawiczkach i z płynem antybakteryjnym pewnie się pojawię. Mam nadzieję, że sesja będzie krótka i też jakoś znajdziemy sposób, żeby nie było 50 osób na sali. Wiem, że niektórzy radni i radne, którzy pozostają w grupie największego ryzyka, nie będą obecni, więc to nam da jakąś tam możliwość, żeby ci urzędnicy byli obecni na sali.
Mhm.
No każde spotkanie w większym gronie jest ryzykiem w tym momencie, ale miasto musi funkcjonować i musimy też być świadomi, że bez pewnych decyzji i głosowań radnych no, będzie bardzo trudno tym miastem zarządzać, więc zwłaszcza w dobie kryzysu, więc no, jest to niestety ryzyko, które wiąże się z tą pracą, więc jeśli tylko czujemy się zdrowo, to myślę, że powinniśmy tam być.
Mhm.
Choć jest to oczywiście niewskazane, by było to często.
Jasne. Jasna sprawa. To dziękuję Ci w takim razie za rozmowę, no i do zobaczenia w piątek na sesji w takim razie.
Do zobaczenia. Hej.
Dziękuję Ninie za tą rozmowę, za podzielenie się z nami tymi opiniami, też z informacjami, jak to wygląda w tej sferze kultury w Krakowie, która przecież też jest bardzo ważna, szczególnie w naszym mieście. Jutro powinno mi się udać porozmawiać również z radnym miasta Krakowa Jakubem Koskiem, bo zapytam o jego opinię do bieżącej sytuacji, też o to, czy będzie w piątek na sesji i też jak to wygląda w Radzie Dzielnicy Czwartej Prądnik Biały, gdzie też czynnie działa. Na dzisiaj to by było tyle tych najważniejszych informacji. Jeżeli macie jakieś pytania, sugestie, propozycje, chcecie, żeby jakieś informacje dla Was sprawdzić, piszcie w komentarzach. Postaram się dla Was to wszystko zweryfikować, ewentualnie jeżeli są jakieś tematy, które uważacie, że warto poruszyć. Na koniec oczywiście krótka dawka, powiedzmy, lekkiego humoru, żebyśmy nie przestawali się uśmiechać. I do zobaczenia jutro. Widzimy się o 18:50 na moim profilu. Dzięki, do zobaczenia.
Ci seguono anche da là sotto, guarda, fino alla via Flavio Gioia, eh?
Più di 200.
Allora, chi grida più forte? Bravo. Arriva, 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 Be My Lover! E caro io le signorine che stanno... Pronti?